Proszę.
Przede wszystkim dziękujemy za zaproszenie nas, bo wiemy, że branża dopiero się rozwija. Tak naprawdę my mamy świadomość, nie wiem, czy wy macie świadomość, że sport elektroniczny to nie zabijanie na ekranie przeciwników, zabijanie smoków, ale branża, która bardzo szybko się rozwija i nie tylko młodzież, ale ludzie dorośli powoli się zaczynają nią interesować. I tak samo możemy ją skorelować ze światem mediów, światem nauki i światem edukacji. Ja nazywam się Łukasz, tak jak dziękuję za odpowiedź. Jestem byłym zawodnikiem, od ponad dekady zajmuję się sportem elektronicznym. Obecnie faktycznie prowadzę Gaming House i wspólnie z Mateuszem Stowarzyszenie Sportów Elektronicznych.
Tak, ja jestem tutaj z trochę innego powodu, znaczy w sumie z powodu podobnego, ale moja droga była trochę inna. Nigdy nie byłem graczem komputerowym, z grami nie miałem nic wspólnego, podobnie ze sportem elektronicznym. Od bardzo dawna zajmuję się produkcją filmową i jednym z naszych ważniejszych klientów od kilku lat jest firma, która zajmuje się organizacją bardzo dużych i profesjonalnych eventów e-sportowych. I wtedy te materiały, nie wiem, pokazujące wielkie hale, wielkie, wielkie areny sportowe, takie jak Spodek na przykład, wypełnione po brzegi, które trafiały na mój monitor, też mnie zastanawiały, gdzie tkwi ten fenomen i co jest tak naprawdę w tym takiego fajnego, że jesteśmy w stanie zapełnić taką przestrzeń ludźmi, którzy patrzą, jak ktoś inny gra w grę. No, dla, dla mnie to było trochę absurdalne, mówiąc szczerze.
Czy ja tylko dodam, że jak ja grałem w Counter-Strike'a, to Mateusz grał w kulkę. Tylko...
Wagara, rewelacja.
Agara, tak. Wyciągnąłem go z tego i teraz <laughs> wspólnie gramy w Counter-Strike'a. E, tak, wracając do pytania Mateusza, według nas e, do Spodka i do wielu innych miejsc przyciąga głównie rywalizacja i tak też chcemy nazywać e-sport, czyli rywalizacja żywych ludzi. Tak naprawdę mm, platformą w analogii do sportu tradycyjnego jest boisko, są bramki, jest piłka, ale całą pozostałą część tworzą ludzie, czyli emocje. Tak samo w sporcie elektronicznym analogicznie my obserwujemy, jak inni grają, ponieważ to są żywi ludzie i żywe emocje.
Tak, w sporcie, w Stowarzyszeniu Sportu Elektronicznego, którego jesteśmy założycielami, dużą wagę przywiązujemy do tego, raczej do słów przede wszystkim, jak wszędzie. Istotne dla nas jest to, że mówimy o sporcie elektronicznym. Nie jest to granie w gry. Kluczowym tym rozróżnieniem dla nas jest rywalizacja. Rywalizują żywi ludzie z innymi żywymi ludźmi. Tu nie ma nic wirtualnego tak naprawdę. Jak niektórzy mówią o ucieczce tam w wirtualną rzeczywistość i tak dalej, to naszym, miejsc, naszym zdaniem absolutnie nic takiego nie ma miejsca. Wirtualna jest tylko ta szachownica, natomiast naprzeciwko siebie stają żywi ludzie, żywe emocje, kibicują im żywe tłumy. Znaczy to jak żywe, to, to, to widać na przykład w Spodku nawet. To jest...
Tak, zgadza się, a tutaj też bardzo ważne jest słownictwo, ponieważ Używamy słów typu zawodnik, a nie gracz, ponieważ gracz to osoba, dla, według nas amator, który może napić się piwa, wieczorem obejrzeć mecz z kolegami, zagrać w FIFA, czy na przykład pewnie graliście w Diablo, no to też forma rozrywki, czasopożeracz.
Mhm. Mhm.
Natomiast e-sport, tak jak powiedzieliśmy, to rywalizacja i tylko kilka danych liczbowych, bo też nie o to chodzi, żeby tylko o statystykach mówić, ale turniej Spodków w zeszłym roku sto trzynaście tysięcy osób przyszło przez weekend do Spodka, dwa miliony złotych w nagrodach tylko w tamtym roku, a cała pula nagród I E M A przez, przez cztery lata to ponad dwadzieścia milionów złotych. A, no i mecz finałowy, który zobaczyło prawie półtora miliona osób naraz, czyli tak jakby Stadion Narodowy wypełnić razy dwadzieścia cztery. Tyle osób to oglądało, więc faktycznie liczby są ogromne.
Tak, tak, to, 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 to są ogromne liczby, tylko coś, o czym należy pamiętać, odsetek profesjonalistów w tym wszystkim, to według danych, do których my jakoś mieliśmy dostęp, to, to, to jest raptem procent, mniej niż procent chyba nawet. Tak naprawdę lwią część tego zjawiska, ludźmi, którzy stanowią zdecydowaną większość w całej tej społeczności, to są po prostu amatorzy. I jaki jest wizerunek takiego amatora? My dosyć często, jeśli chodzi o sport elektroniczny, posługujemy się porównaniem do sportu tradycyjnego. Jeśli młody człowiek chce zostać piłkarzem, bardzo go interesuje, nie wiem, piłka nożna na przykład, jego ścieżka kariery jest nie tyle, że prosta, bo jest trudna jak zawsze, ale znamy, mamy już jakiś taki opracowany schemat. Młody człowiek idzie do klubu sportowego, zostaje, nie wiem, trampkarzem, zapis-, zapisuje się do szkółki piłkarskiej. Nigdy nie oczekuje tego, że nie wiem, jeśli interesuje się piłką nożną, to będzie siedział przez osiem godzin na podwórku i kopał piłką o ścianę, bo wszyscy mamy świadomość, że absolutnie nic z tego nie wyjdzie, ani z korzyścią dla niego, dla niego jako dla sportowca, czy dla niego jako osoby. To jest...
Tak, no i też w sumie często powtarzamy stwierdzenie, że ludzie grali, grają i będą grać, jakby tego unikniemy, więc w cudzysłowie zabieranie im kabla od zasilacza czy też od internetu nie ma sensu, bo kupią sobie drugi.
Tak, kluczową sprawą jest ta odpowiedzialność i, i tak, tak naprawdę ta korzyść, jaką możemy z tego wyciągnąć.
Więc,
Młody zawodnik komputerowy, który będzie siedział przez osiem godzin dziennie przed, przed komputerem i nie wiem, grał same jakieś deathmatche, ćwiczył swoją celność czy refleks, to nie jest droga do sukcesu. On tego sukcesu raczej nie osiągnie, ponieważ na pewnym poziomie kluczową sprawą jest współpraca tak naprawdę. Na przykład w Counter-Strike'u no, wszyscy zawodnicy topowi już mają pewien bardzo wysoki level. Niektórzy są trochę lepsi, niektórzy gorsi, jeśli chodzi o tą celność. Prawdziwy sekret tkwi w tym, w tym całym team spirit, w tej współpracy tak naprawdę.
ale tak jak Mateusz powiedział, nie chcemy mówić zbyt dużo o profesjonalistach, bo jakby oglądamy o nich bardzo dużo w różnych mediach.
To jest... Mhm.
Nas interesują głównie amatorzy, czyli jak sprawić, żeby człowiek, który chce uprawiać sport elektroniczny, robił to ergonomicznie. Czyli nie poświęcał ośmiu godzin na bezcelową rozgrywkę, tylko spędzał załóżmy trzydzieści procent tego czasu na samą grę, a pozostały czas na elementy, które są spójne jako w sporcie elektronicznym potrzebne. I tutaj, tak jak mówimy z Mateuszem, bardzo ważne są dwa elementy, czyli traktowanie e-sportu jako platformy do komunikacji międzyludzkiej, o czym za chwilę, a także przystosowanie człowieka do jego przyszłej pracy, niekoniecznie we sporcie.
W piłce nożnej chyba wszyscy mają świadomość, że to, to do niczego by nie prowadziło, jeśli ci gracze wszyscy graliby solo, a tak naprawdę w sporcie elektronicznym no, no kluczowa jest ta współpraca, te, te, ten team spirit, to, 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 to jest najważniejsze i chcemy uświadamiać młodym ludziom, yy, że podstawą jest odpowiedzialność, no i efektywność tak naprawdę, jeśli chodzi o wykorzystanie tego wolnego czasu.
Tak, i tutaj według nas, według naszego stowarzyszenia, też nas jako tutaj znajomych, którzy grają i rozmawiają o grach, brakuje odpowiedniej infrastruktury, to na pewno. Mhm. Czyli nie tylko mówię o ergonomii stołów, ergonomii foteli gamingowych, o internecie odpowiednim, ale także o kolejnym elemencie, czyli samych programach szkoleniowych, mhm. których również brakuje, ponieważ no, my dostrzegamy pewne bezprawie, czyli każdy trenuje w jaki sposób chce, rodzice nie są zadowoleni, gracze prawdopodobnie niejednokrotnie nie zostaną prosami, więc trzeba to jakoś unormować. I tutaj warto przejść, myślę, do drużyny sportowej.
Mhm. Tak, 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 jasne. Trzeba uświadamiać młodym ludziom, że ten czas powinni wykorzystywać dużo lepiej przede wszystkim na komunikacji i co młodzi ludzie mogą wykorzystać i czerpać tak naprawdę z tego, że, że będą uprawiali sport elektroniczny. Przede wszystkim ta współpraca. Jeśli już mówiliśmy wcześniej, że to nie jest wirtualny świat, tylko to są prawdziwi ludzie, z którymi trzeba się skomunikować. Trzeba stworzyć jakiś program szkoleniowy, trzeba stworzyć drużynę i to jest masa umiejętności, które dzisiaj są niezwykle istotne.
Zgadza się, bo jeszcze, jeszcze o zespole mówiąc.
To jest... <laughs> Tak, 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 bo, bo jak, jak tylko przy tym zespole <laughs> chciałem powiedzieć, yy, bo często mówimy, że zakładając drużynę e-sportową bardzo ważne jest to, żeby, nie wiem, w arkuszu kalkulacyjnym przygotować schemat programu treningowego. Trzeba umieć stworzyć swoją stronę internetową, dbać o swój wizerunek w sieci, trzeba, nie wiem, korespondować z tymi ludźmi, yy, obsługiwać te social media. To wydaje się, że to są proste rzeczy, że to są truizmy, o których mówimy, ale ja pamiętam, jak studiowałem niedaleko <laughs> tutaj, to było czymś zupełnie normalnym, że ludzie z jakichś kół naukowych wysyłali sto pięćdziesiąt maili, które nie były w kopii, a oprócz tego w załączniku był dokument wordowy, w który ważył dwadzieścia mega, bo w środku była bitmapa z logotypem. To, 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 to niby są truizmy, ale wszyscy młodzi ludzie, którzy uprawiają sport elektroniczny, to, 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 to wiedzą, muszą to wiedzieć.
To, co powiedziałem wcześniej, że staramy się jakby traktować e-sport jako platformę do przyszłej pracy.
To jest...
No i tutaj kilka przykładów. Radzenie sobie w zespole, odnalezienie swojej roli w zespole, traktowanie mm, zwycięstwa, traktowanie porażki.
Mhm.
Tak jak Mateusz powiedział, budowanie jakby swojej, swojej kreacji w social media. To są elementy, które są bardzo ważne i według nas, jeżeli w przyszłej pracy, w przyszłej korporacji takie elementy będą po prostu niezbędne.
Tak, absolutnie. Jest, jest, jest pełna, znaczy w nas jest pełna świadomość tego, że do tego się to sprowadza, że ten spektakl, który my obserwujemy, nie wiem, na, na, na przykład w Spodku, że dużo ludzi widzi tylko ten finalny mecz, widzi dziesięć, os- dziesięć osób na scenie, dwie drużyny, tak, tak przykładowo, nie wiem, czy to Counter-Strike czy LoL, I myślą, że ci gracze tak naprawdę no, tylko grają. Tymczasem za tym stoją te godziny przygotowań, godziny mądrej taktyki, bo to jak, jak z tym piłkarzem, gdyby ci gracze siedzieli po osiem godzin dziennie i kopali tą wirtualną piłkę o ścianę, to nie znaleźliby się w tym miejscu, w którym są. Tam jest bardzo dużo myślenia, myślenia o krok, jak wyprzedzić, jak zaskoczyć przeciwnika, a nie do końca jak strzelać celniej, bo to już nie, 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 nie jest ta półka.
Tutaj przykład, a to tak ze świata piłki nożnej. Mieliśmy w środę mecz P S G Barcelona. To był dwumecz, tylko taki bardzo szybki przykład. I widzimy tylko dziewięćdziesiąt minut rozgrywki, ale nie widzimy tych godzin przygotowań, tak jak mówił Mateusz, umiejętności taktyczne w pojedynkę, umiejętności drużynowe, bud-, praca analityka, praca trenera, rozpracowanie przeciwnika, te wszystkie elementy występują też w sporcie elektronicznym, ale żeby też o tym nie przedłużać, mm, dobrze wiemy, jak to wygląda w sportku, jak, co przyciąga ludzi.
Mhm. Mhm.
Ludzi przyciągają emocje, ale też bardzo duże pieniądze związane ze sportem elektronicznym. I tutaj jak wygląda drużyna, warto o tym powiedzieć, bo tak naprawdę pięć osób grających nie uciągnie mm, sławy czy też ob-, obciążeń, które na nim są, więc tak naprawdę zaczynamy budować puzzle wokół zespołów. Zespół to pięć osób, ale on potrzebuje analityka, potrzebuje trenera, fizjoterapeuty, dietetyka, ludzi od social mediów, więc to jest ogrom ludzi, którzy pracują na jeden sukces, podobnie jak w sporcie tradycyjnym.
Raczej sporo, sporo osób się z tego śmieje, że mówiąc o graczach komputerowych, o ludziach, którzy, nie wiem, siedzą przed komputerem, mówimy o fizjoterapeucie czy dietetyku. Stawka jest bardzo, bardzo wysoka. Poziom, jeśli chodzi o wyszkolenie, o refleks, jest bardzo zbliżony i naprawdę to rozchodzi się już o to, żeby znaleźć te, ten, ten, ten mały ułamek, gdzie możemy kogoś wyprzedzić. Jeśli zawodnikami są stosunkowo młodzi ludzie, to zatrudniając dla nich na przykład dietetyka, który będzie czuwał nad tym, żeby jedli odpowiedzialnie i zdrowo, żeby się ruszali, żeby byli przygotowani fizycznie i psychicznie, to już jesteśmy trochę lepsi od naszych przeciwników. Jest to dużo większa przewaga niż dają, dadzą, mm, przepraszam, dają nam na przykład kolejna godzina spędzona przed komputerem. To, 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 to jest clue.
I tutaj tak bliżej może naszej aglomeracji, nie wiem, czy Państwo wiecie, mamy już klasy z profilem e-sportowym, to się już dzieje i to nie jest tylko jakby jednostka, tylko kilka jest tych szkół.
Mm.
Mamy przyjemność współpracować z jednym z nauczycieli z takiej klasy i on sam mówi, słuchajcie, e-sport w naszej klasie to nie tylko strzelanie przez załóżmy pełną godzinę lekcyjną, tylko to, o czym właśnie mówiliśmy, mhm. pewna ergonomia samej rozgrywki i nauka, w jaki sposób ze sportu elektronicznego można przejść na inne dziedziny życia, na przykład jak nauczyć się montować film wideo, który jest stworzony mhm. podczas gry i tego typu elementy już występują.
Ta świadomość, bo sport elektroniczny jest niesamowicie prężnie i dynamicznie rozwijającą się dziedziną y, współczesnego świata, tak w, w zasadzie. Chodzi o to, jak ją wykorzystać i w jaki sposób ją skatalizować, żeby była z pożytkiem y, dla, dla, dla młodych ludzi, bo oni często nie do końca mają świadomość, y, Jak mogą lepiej i bardziej efektywnie wykorzystać swój czas. I właśnie te szkoły, o których Łukasz mówił, na, na przykład placówka w Piekarach, która już wdraża ten program w ramach innowacji pedagogicznej, to tam nie chodzi o to, że oni po szkole grają osiem godzin w grę w ramach pracy domowej, że w trakcie zajęć grają w grę, tylko uczą się, jak istotne jest to, żeby analizować swoje mecze, żeby analizować komunikację w obrębie zespołu, w jaki sposób mogą budować relacje w teamie, bo to jest coś niezwykle istotnego, a ma miejsce tak naprawdę no, kilka razy dziennie w zasadzie. Kto będzie liderem, kto decyduje o danej akcji, kto dobrze odczyta ruchy przeciwnika.
Tak, przewidywanie kolejnych scenariuszy w rozgrywce i tak dalej. My też dlatego, bo nie chcemy zbyt długo mówić jakby o naszych podmiotach, ale założyliśmy stowarzyszenie, czyli rola profilaktyki w sporcie elektronicznym, w jaki sposób możemy zapobiegać niepotrzebnym oddziaływaniom, no bo też nie ukrywajmy, że niektórzy mogą być uzależnieni od siedzenia przy komputerze, bezcelowego niemalże.
Mhm. Mhm.
Stąd pomysł na, na inteligentne zagospodarowanie ich czasem, ale też
Nie mając świadomości tego, że to, co robią, jest tak naprawdę ekstremalnie nieefektywne i wcale nie doprowadzi do tego, że będą lepszymi graczami. To jest o tyle ciekawe, bo tylko jedna jeszcze analogia, bo sami prowadzimy taką placówkę, która nazywa się Katowice Gaming House, w której skupiamy się na organizowaniu tak jakby obozów szkoleniowych dla samych zawodowców i dzięki temu mamy przyjemność korzystania i spotykania się z całą masą ludzi. Tutaj w Katowicach gościły u nas teamy z Brazylii ostatnio na przykład, z Australii, Stanów Zjednoczonych, ze Szwecji.
Australia.
Dla nas bezcenne jest to, że możemy z nimi porozmawiać na takiej stopie prywatnej. To są gracze z absolutnie światowej czołówki i sami od nich dowiadujemy się, jak wyglądała ich kariera, w jaki sposób oni znaleźli się w miejscu, w którym są teraz, w jaki sposób przebiegało ich szkolenie i to od nich na przykład wiemy coś, czym sami byliśmy na początku zaskoczeni, że oni przyjeżdżają ze swoim dietetykiem, że mają swoje programy opracowane przez fizjoterapeutów, ponieważ właściciel takiej drużyny, który inwestuje w nią ogromne pieniądze, ponieważ też ogromne pieniądze są do wygrania, wie, jak ważne jest zdrowie tych młodych ludzi, to żeby oni byli wypoczęci i świadomi te, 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 tego, tego, co robią. To oni nie mogą grać po prostu cały dzień. To, to tak jak z piłkarzem. Nawet jak ma ważne zawody, to nie ma sensu, żeby biegał dwanaście godzin dziennie po boisku.
To dlatego mówiliśmy o tych puzzlach i tak, żeby już faktycznie kończyć, jesteśmy w takim czasie, że sport elektroniczny rozwija się, jesteśmy pierwszym pokoleniem, które ma styczność ze sportem elektronicznym.
Jest.
Najstarsi zawodnicy mają lekko ponad trzydzieści lat, nie wiemy, do kiedy będą grać, nie wiemy, kiedy się skończy ich refleks, czy też dlatego, dlaczego przestaną. Więc jakby wykorzystajmy ten czas inteligentnie. To jak powiedzieliśmy, jeżeli ludzie chcą grać i będą grać, dzieciaki szczególnie, no to sprawmy, żeby robili to inteligentniej po prostu.
Mhm. W sposób odpowiedzialny, z korzyścią dla siebie. Żyjemy w super czasach i to, to, to jest wspaniałe, że możemy to tak naprawdę obserwować na, na własne oczy.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Mhm.